Chrysler Pacifica. Samochód przystosowany dla osób poruszających się na wózku inwalidzkim. Samochód może być przeznaczony do przewozu, jak i do kierowania przez osobę, która siedzi bezpośrednio na wózku inwalidzkim. Podaje wymiary. Szerokość najazdu windy siedemdziesiąt sześć centymetrów, wysokość wjazdu jeden metr czterdzieści cztery centymetry, wysokość od podłogi do sufitu jeden metr pięćdziesiąt jeden centymetrów, wysokość od podłogi do kierownicy osiemdziesiąt sześć centymetrów. Jest możliwość regulacji wysokości kierownicy.
I wjeżdżamy. Wyciągnęliśmy fotel. Proszę bardzo. Po drugiej stronie drzwi, te tutaj drzwi po drugiej stronie też się otwierają na pilota. Zobaczcie, jak tu widać, jak podłoga jest obniżana. Mamy pasy do zapięcia. Tutaj akurat nie ma easy locka, tylko ręcznie trzeba zapinać, tak? I teraz zobaczymy, jak wygląda z przodu. Jestem w środku w samochodzie i zobaczcie, normalnie się obracam. I zaraz podjedziemy do przodu, ale zanim podjedziemy do przodu, pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Macie tutaj wejście na U S B do ładowania słuchawki, a tutaj jest, czekajcie, zaraz Wam pokażę, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jest normalnie telewizor, monitor, że można podczas jazdy sobie coś tam oglądać. Tak, zamykamy. Tutaj na dole macie w komplecie pilocik. Tutaj zobaczcie, ile centymetrów jest podłoga obniżana. Tu są na dole zaczepy, jak chcecie fotel podpiąć i wypinacie i normalnie wózkiem podjeżdżacie. Tam jest pas i zapinamy wózek, tak? Zobaczcie, ile tam jest miejsca. Tam w ogóle, jak patrzę, to jest dobre trzydzieści centymetrów. Tutaj normalnie jest tyle miejsca, można podjechać do samego przodu. Tutaj jest joystick. No i sobie podjeżdżacie i sobie możecie jechać jak gościu, nie? Z przodu, nie z tyłu, jak bagaż, tak? Normalnie możecie, kierowca prowadzi samochód, ty możesz sobie siedzieć z boku jako pilot. Mapa na kolanach i jedziecie i zwiedzacie świat. Jedziemy do Massachusetts. Jak tam Ania? Do Milwaukee jedziemy. No i w korku. Jakby norma, nie?
Take no notice, 'cause I'm just the same. There's a thousand other faces with the very same name. And we look like each other, and we all live together, and we talk about the same things, and we never try and change things. We're the happy, happy people. Yeah, we're the happy, happy people. The happy, happy people. The happy, happy people. We never give opinions and we never state views. After all, you can't be sure that what we say is true. And if you want to join us, you can follow on behind us. You can talk about your visions, you can make some big decisions. We're the happy, happy people. Yeah, we're the happy, happy people. The happy, happy people.
Zobaczcie, ile tu jest miejsca. Ja nawet, o, teraz dotknąłem rękę. Tu o całą dobrą pięść macie miejsce nad głową, tak? Całą dobrą pięść. Się normalnie zmieścicie. Także nawet może być wyższy wózek od tego, tak? Tylko przy wjeżdżaniu trzeba będzie na pewno głowę pochylić. Ale tak to naprawdę jest tu bardzo dużo miejsca. Ten fotel tutaj od kierowcy, widzimy tutaj na dole te kółeczka, tam jakiś długopis leży akurat. Tutaj macie to cięgno, ciągniecie tutaj i fotel się wypina i normalnie wyjeżdżacie tym fotelem i jedziecie sobie w świat.
To idzie lepiej, bo żyją.
Tak się fotel wystawia.
To jest stopa ponad trzydzieści, trzydzieści dwa centymetry. No. Niżej. To jest bardzo nisko. Tu wyciągasz.
No. Wyciągamy kierownicę. O, tak chcę mieć kierownicę. A do dołu jak? Tak, tak.
Tak.
A do siebie?
Tak.
To czekaj. A czekaj, o, czekaj.
Do kolego.
O tak chcę, mi tak mi zablokuj.
Masz.
Widelec. To tam nieważne.
Jesteśmy.
Uwaga, palec tu.
No.
Wciskamy tu palec.
No, wciskasz ten guzik tylko na raz.
Wciskasz guzik, ale hamulec musi ty.
Kierownica bardzo lekko chodzi, naprawdę. Jeżeli chodzi o wspomaganie w tym samochodzie, to jest bardzo dobre. Tu widelec. Tutaj gaz, hamulec jest na to miejsce.
A to w Ecoline tak nie przekręci sam kierownicy.
Nie.
Tylko
Dobra. Teraz jeszcze zmierz mi od kierownicy do podłogi, to będzie wszystko.
osiemdziesiąt cztery masz. osiem, widzisz? Centymetry.
Czekaj. Wysokość od podłogi do kierownicy osiemdziesiąt, osiemdziesiąt cztery centymetry.
Dla ciebie. Ale można wyżej.
Ale można tę kierownicę wyżej, niżej, tak?
Zaraz ci zrobię, ok. Masz. osiemdziesiąt sześć.
osiemdziesiąt sześć centymetrów.
Max.
Mhm.
A tu masz jeszcze do siebie, co nie?
Ja pierdzielę, ty. Zobaczcie, jak to jest dużo miejsca w tym samochodzie. Naprawdę bardzo dużo miejsca jest w tym samochodzie.
Aniu, jeszcze będziecie dealerem tam w Polsce. No to co sprowadzić i sprzedać?
Dobra, wyjeżdżam. Zobaczcie, ten samochód naprawdę jest pojemny. Tutaj jest podnośnik dla osoby, która porusza się na wózku, żeby można było gdzieś w hotelu położyć, czy gdzieś na łóżku. Można podróżować bez problemu w tym samochodzie cztery osoby dorosłe, oczywiście plus wózek elektryczny, do tego pełen bagażnik, bagażu. I ten samochód nie ma najmniejszego problemu, jakoś gdzieś pod górkę podjechać, na skrzyżowaniu przyspieszyć. Samochód ma silnik trzy przecinek sześć litra V sześć, dwieście osiemdziesiąt koni bodajże. Naprawdę fajny samochodzik. Rafał, pozdrowienia dla Ciebie. Zobacz, Twój statywik jest w Ameryce. Na kamerę D J Pocket, nie? Zobacz. Przekleiłem na rzepa sobie i tu jeździmy, żebyś wiedział, nie? Opatentujemy to w Stanach. Tutaj mamy taki pilocik, którym otwieramy drzwi. Zobaczymy, jak to działa, tak? Dwa razy wciskamy, żeby otworzyć drzwi. Nie trzeba trzymać guzika.
Samochód się w ogóle obniża, tak? Jeszcze raz drugi guzik. Wciskamy dwa razy. Pilotem otwierają się boczne drzwi. Wszystko na pilota, proszę bardzo. Dwa razy wciskamy i zamykają się drzwi. Teraz cofnę i schowamy rampę i zamknijmy drzwi, tak? Proszę bardzo. Dwa razy naciskamy. Tutaj normalnie wyjeżdżacie. Macie takie zebry. Można spokojnie wyjechać. Nie trzeba się siłować, że ktoś ci zastawi. Tak powinny wyglądać parkingi dla niepełnosprawnych.